Ucisz swoje serce w tej chwili. Oddychaj powoli, ponieważ teraz rozpoczyna się twoja modlitwa poranna. Dzień ledwo się zaczął, a może twoja pierś jest ciężka, umysł zmęczony, a ciało osłabione przez tyle cichych bitew. Ale dziś Słowo Boże przychodzi jako uzdrowienie i odnowienie dla ciebie. Prawda jest taka, że są bóle, których nikt nie rozumie, rany, które otwierały się powoli, niektóre przyszły z czasem, inne pojawiły się nagle i głęboko naznaczyły. Rany duszy, które nie zawsze widać na twarzy, ale mieszkają w myślach, ściskają serce i wzbudzają wątpliwości nawet wobec twojej wiary. A mimo to idziesz dalej. Wstajesz każdego dnia, robisz to, co trzeba, ale wewnątrz wołasz w ciszy o odpowiedź. Dlatego właśnie ta modlitwa jest dziś tak potrzebna. Psalm 103 zaprasza do przypomnienia sobie, do czego zdolny jest Bóg. To On odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie twoje choroby. To On odnawia twoją młodość jak u orła. To On nie zapomina o twoim bólu, nawet gdy cały świat zapomina. Modlitwa poranna to nie jest zwykły rytuał, to akt oddania. To moment, w którym oddajesz wszystko w ręce Boga i z wiarą ogłaszasz: nie będę już dłużej znosić tego bólu samotnie. Ile razy tłumiłeś łzy, aby dalej się uśmiechać? Ile razy próbowałeś być silny, choć wewnątrz byłeś rozbity? Bóg zna każdą z tych sytuacji i co więcej, On chce w nich działać. To nie jest modlitwa mająca wzruszać, to modlitwa mająca przemieniać. Są ślady w twoim życiu, które nosisz od dzieciństwa. Są słowa, które zraniły bardziej niż jakikolwiek fizyczny upadek. Są relacje, które pozostawiły głębokie pęknięcia, decyzje, które wywołały trudne do zapomnienia poczucie winy, straty, które nadal bolą. A mimo to wciąż szukasz Boga. Nawet z sercem w kawałkach nadal jest w tobie pragnienie, by zacząć od nowa, by znów poczuć Jego obecność, by przeżyć uzdrowienie duchowe, które nie będzie tylko teoretyczne, ale widoczne w codziennym życiu. Bóg nie odrzuca skruszonego serca. Nie lekceważy tego, kto modli się szczerze, z twarzą zwróconą ku niebu i duszą zmęczoną samotnym noszeniem ciężarów. Słowo Boże jest źródłem odnowy. Gdy wszystko wydaje się bez sensu, gdy dni są długie, a noce jeszcze dłuższe, to ono cię podtrzymuje. Może od dawna czekasz na odpowiedź. Modlisz się o uzdrowienie, o cud, o nowy początek. Modlitwa poranna to właściwe miejsce na ten wołanie. To tutaj przychodzi pomoc.
Nie z hałasem, nie z widowiskiem, ale spokojem. Z tą ciszą, która leczy, z tą głęboką pewnością, że Bóg nadal ma wszystko pod kontrolą. A jeśli czujesz, że nie masz już sił, to także jest rodzaj modlitwy. Zmęczenie też mówi do Boga. Łzy, które spadają na poduszkę, też są przez Niego słyszane. I On nie tylko słucha, On działa. Bo Bóg Biblii, Bóg z Psalmu 103 jest ten sam dzisiaj. To Bóg, który uzdrawia, który odnawia, który przemienia. Dziś to słowo nie przychodzi tylko, by pocieszyć. Ono przychodzi, by cię podnieść, by ogłosić, że twój ból nie zdefiniuje twoich kolejnych kroków, że istnieje nowy czas wewnętrznego pokoju, emocjonalnego uzdrowienia, duchowej odnowy przygotowany przez Boga. Czas, w którym nie będziesz już dłużej wszystkiego znosić sam, ponieważ Pan jest tutaj. A tam, gdzie jest Duch Boży, tam jest uzdrowienie, uwolnienie, odnowa i nowy początek. Dlatego teraz, z całkowicie otwartym sercem, będziemy się modlić. Nie będzie to modlitwa pośpieszna, ale szczere wołanie, prawdziwe oddanie. To jest twój moment z Bogiem. Weź głęboki oddech, zamknij oczy, jeśli możesz, i pozwól, by ta przemieniająca obecność cię dotknęła. W komentarzach poniżej zostaw swoją prośbę modlitewną o konkretną sferę życia lub osobę, którą kochasz. Jeśli wolisz, napisz po prostu: pomódl się za mnie. Będziemy się za ciebie modlić z miłością, jak prawdziwa wspólnota wiary, bo gdy modlimy się razem, niebo się otwiera, pokój zstępuje i cuda zaczynają się dziać. Zanim oddamy wszystko w ręce Boga, upewnij się, że jesteś już zapisany na ten kanał. Panie nasz Boże i Ojcze, tego poranka stajemy przed Tobą z pokorą i wiarą. Uznajemy, kim jesteś. Bogiem, który leczy wszystkie choroby, który odnawia to, co zostało złamane, który podnosi przygnębionego i wzmacnia zmęczonego. Jesteśmy tutaj, aby uczynić z modlitwy porannej żywy ołtarz oddania, zależności i nadziei. Dziś chcemy oddać każdy ból emocjonalny, każdą ranę ukrytą za wymuszonym uśmiechem. Są zranione serca, które przeżywają dzień tak, jakby nic się nie działo, ale w środku wołają w ciszy o uzdrowienie. Uzdrowienie wewnętrzne, uzdrowienie wspomnień, uzdrowienie z lęku, uzdrowienie z samotności, uzdrowienie z odrzucenia z przeszłości. Panie, uzdrów to serce, które tyle razy próbowało się podnieść i już myślało o rezygnacji.
Twoje słowo mówi w Psalmie 103, że przebaczasz nasze winy i leczysz wszystkie nasze choroby. I my w to wierzymy. Nawet gdy diagnoza wydaje się ostateczna, nawet gdy ból emocjonalny wydaje się nieuleczalny, nawet gdy dusza jest zmęczona czekaniem, ogłaszamy, że Ty nadal jesteś Bogiem, który uzdrawia. Nadal jesteś Bogiem, który działa w niewidzialnym. Dlatego teraz modlimy się za wszystkich chorych, cieleśnie i duchowo, prosząc o interwencję nieba w ten ból. Boże, dotknij tych miejsc, do których nikt nie może dotrzeć. Idź tam, gdzie lekarstwo nie dociera, gdzie psychologia nie ma dostępu, gdzie ludzkie słowa nie wystarczą. Wejdź ze swoim światłem tam, gdzie wciąż jest ciemność. Tam, gdzie jest zamieszanie w umyśle, przynieś jasność. Gdzie jest strach, przynieś bezpieczeństwo. Gdzie jest ciężar, przynieś ulgę. Gdzie są wątpliwości, niech przyjdzie pewność Twojej obecności. Prosimy również o duchową siłę do kontynuowania drogi. Wiemy, że dni są pełne wyzwań i dlatego potrzebujemy więcej niż tylko motywacji. Potrzebujemy żywej obecności Pana w każdym szczególe. Niech Twój Duch Święty będzie naszym stałym towarzyszem. Niech modlitwa poranna dostosuje nas do Twojej woli i przygotuje nas emocjonalnie i duchowo na wszystko, co nas czeka. Panie, wylej pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Pokój, który ucisza wewnętrzne burze. Pokój, który nie zależy od okoliczności. Niech każda osoba słuchająca tej modlitwy teraz poczuje balsam spokoju wylany na umysł i serce. Niech ten poranek będzie początkiem nowego czasu, czasu emocjonalnego uzdrowienia, czasu uwolnienia od ciężarów przeszłości, czasu odnowienia obietnic, które wydawały się zapomniane. Modlimy się również za rodziny. Panie, wejdź do domów, dotknij serc dzieci, rodziców, współmałżonków. Tam, gdzie są konflikty, przynieś pojednanie. Tam, gdzie jest chłód, rozpal na nowo miłość. Tam, gdzie jest niedostatek, przynieś zaopatrzenie. A tam, gdzie modlitwa była zanoszona w ukryciu przez kogoś, kto już płakał samotnie, odpowiedz z mocą. Odnów rodziny, zjednocz je ponownie. Postaw domy jako ołtarze uwielbienia. Boże, ogłaszamy, że nie jesteśmy sami. Nawet gdy ból próbował nas odizolować, nawet gdy trudne dni odebrały nam słowa, Twoja obecność znajduje nas tutaj, w tej modlitwie. I znajduje nas z miłością, troską i odnowionym miłosierdziem. Wierzymy w cuda.
Wierzymy w odpowiedzi, które przychodzą nawet wtedy, gdy nadzieja już niemal zgasła. Ogłaszam teraz nad życiem każdej osoby, która modli się ze mną. Nie będziesz już dłużej dźwigać wszystkiego sam. Bóg cię wzmacnia. Bóg cię uzdrawia. Bóg troszczy się o szczegóły, które zabierały ci sen. A jeśli dziś jeszcze nie nadeszła odpowiedź, na którą tak długo czekasz, wiesz, milczenie Boga nigdy nie oznacza Jego nieobecności, oznacza przygotowanie. On działa. On ma wszystko pod kontrolą. Niech Duch Święty teraz wyleje na ciebie olej radości zamiast smutku, szaty chwały zamiast ducha przygnębienia i odwagę zamiast zniechęcenia. Niech ten poranek będzie naznaczony wiarą, która przetrwa, pokojem, który pozostaje i pewnością, że niebo usłyszało Twoje wołanie. I nawet bez zakończenia tej modlitwy wiemy, że Boże działanie nie potrzebuje kropki na końcu. Ono trwa. Jego działanie dzieje się teraz, nawet gdy słuchasz tych słów. Dlatego właśnie, z sercem wciąż otwartym, z duszą wciąż oddaną, idziemy dalej razem tą drogą wiary, ku czasowi odpowiedzi, cudów i nowych początków. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, jeśli w którymkolwiek momencie poczułeś ulgę, pocieszenie, odnowioną wiarę lub po prostu niewytłumaczalny pokój, wiedz, że Bóg działa. Usłyszał każde słowo, każdą myśl, każdy Twój szept. Jego obecność nie zależy od miejsca fizycznego, ale od gotowego serca, a Twoje serce zostało przez Niego znalezione w tej modlitwie porannej. Dlatego jeśli zgadzasz się z tą modlitwą, jeśli wierzysz w obietnice Boże wypowiedziane tutaj, napisz w komentarzach Amen. To proste słowo jest wyznaniem wiary. To jak powiedzieć przyjmuję. Jeśli ta modlitwa Cię wzmocniła, zachęcam Cię, abyś był z nami jutro rano na kolejnym czasie modlitwy porannej. Każdego dnia nowe słowo od Boga. Każdego dnia nowe wylanie łaski. I Ty jesteś częścią tego. Twoja obecność tutaj ma znaczenie. Twoja wiara ma znaczenie. Jesteś mile widziany i potrzebny w tej drodze wiary. Zapisz się na kanał i aktywuj powiadomienia, aby codziennie otrzymywać modlitwy, które wzmocnią Twoją wiarę i pomogą Ci rozpocząć dzień z Bożym prowadzeniem. Zostaw polubienie, aby to słowo dotarło do jeszcze większej liczby serc. A teraz idź w swój dzień spokojem, z lekkością, z pewnością, że Bóg ma wszystko pod kontrolą. Wróć tu jutro na kolejny szczególny czas modlitwy i słowa. Niech Bóg Cię błogosławi, strzeże i prowadzi w każdym dzisiejszym kroku.